Dzień dobry kochani, witam Was w najnowszym vloczku. Wiem, że dawno tych vlogów nie było. E, wiem, że sporo się nie odzywałam, ale tak naprawdę u mnie nie było większych zmian. Po prostu życie, życie, praca, życie, dom i w ogóle. E, no i ta radość z tego życia to jest niezmienne, ale słuchajcie, dzisiejszy vlog będzie o tyle trudny, że no znacie tą przestrzeń. Ale jak widzicie, jest za mną bałagan, są znowu zmiany i nie wiem, czy uwierzycie, ale po dwóch i pół, dobrze chyba liczę tak szybko w głowie, po dwóch i pół latach wynoszę się z tej przestrzeni, przenoszę się z tej przestrzeni, a już większość półek jest pusta. No i to jest dość takie trudne, fascynujące, ale trudne. Yy, bardzo dużo jest tutaj yy, pustego miejsca i trudno jest mi trochę o tym mówić, dlatego że do tej pory to jest moja ukochana, na, najukochańsza z przestrzeni. Na początku Babyssima była w domu, później była tutaj w takiej, tak jakby dobudówce, tutaj yy, w tym budynku, ale w dobudówce. To jest taka mała przestrzeń, znaczy <laughs> mała przestrzeń, tam nie wiem, jest chyba ze trzydzieści metrów, więc jest całkiem okej, tak? Następnie byliśmy z Babysimą, o tam naprzeciwko, czekajcie, ja wam w sumie pokażę. Była ta przestrzeń po domu, następnie było tamto okienko u mojej teściowej w domu, no i później y, z siatkami z Ikei przenosiłam się tutaj do tej przestrzeni, ponieważ to jest budynek, który po prostu był um, nieużytkowany z powodu tego, że nie było takich funduszów, żeby to wszystko tutaj zrobić picuś glancuś. To jest hotel, tutaj jest sala restauracyjna, tam jest parkiet do tańca. Ja to przerobiłam na przestrzeń magazynową, na taką przestrzeń filmową, tiktokową i, i naprawdę się cieszę, no bo, no bo, no bo to było pięknie wszystko. A teraz pokażę Wam, jak to wygląda, bo Wy znacie to doskonale z tej czystości, z tego wszystkiego, jak jest picuś, glancuś, a teraz są puste półki. To są stoły ze strefy pakowania i tutaj jeszcze to jest tak, wiecie, jakoś w miarę. No tam już jest wszystko przerzedzone. Tutaj, gdzie aktualnie stoję, też były dwie półki. Tutaj były dwie szafeczki, tam były dwie szafki dalej. Yy... No i tutaj, tutaj były szafki, bo to wszystko oddzielało strefę pakowania. W strefie pakowania teraz jest bałagan, ponieważ tamte stoły tutaj stały, a że zostało to wszystko wyjęte, to zobaczcie. Mam stoły do pakowania tutaj dalej, aczkolwiek tu już się pakowanie nie odbywa. Po prostu to wszystko już jest pakowane i, i przenoszone, przewożone. Mm, trochę, <laughs> trochę jestem w szoku w takiej panice, szczególnie, że E, już wam powiem dlaczego. Znaczy w szoku, w panice. No po prostu stargają mną różne takie emocje. A zaraz wam w ogóle pokażę, jak tam jest dalej, bo chyba tego nigdy nie widziałyście. A już można, bo tam już w większości szafek nawet nie ma. E, Ponieważ nie mam lokalu drugiego. Mam ten lokal na Klonowej i tam, tam poprzewoziliśmy te szafki, które tutaj były, gdzie widzicie teraz tą przestrzeń. One zostały poprzewożone właśnie na Klonową, tam na magazyn. Dostawiliśmy dwie właśnie te szafki tutaj spod filara na środek, na salę. No i na razie tam zwożę rzeczy, aczkolwiek no Klonowa nie jest z gumy, mimo że tak od półtorej roku się wydaje. No i nie mamy lokalu. Lokalu nie mamy, no bo ja mam też konkretne lokalizacje, gdzie bym chciała mieć. To nie jest tak, że byle jak bym chciała, wiecie, gdzieś na pierwszym czy drugim piętrze. Nie, to też muszą być takie, że tak powiem, moje wymagania, że to musi być od ulicy, no bez schodków, wiadomo, no bo matka z dzieckiem, z wózkiem, no to, no to musi być komfort, tak? Żeby było gdzie zaparkować, żeby ta przestrzeń też była, żeby to nie było dwadzieścia trzydzieści metrów, bo absolutnie tam sklepu ze strefą wysyłki się nie zmieści. A teraz jak mamy na Klonowej właśnie też tą strefę wysyłkową, to jest to o tyle utrudnione, że nie bardzo możemy mieszać towar, a ten towar się miesza. Już Wam tłumaczę dlaczego, bo to są, myślę, takie, takie smaczki. E, dlatego, że system, jaki, jakim operujemy, e, nie ściąga tego, co mamy fizycznie w ręku, ze stanu magazynowego. Już Wam mówię. Przychodzi pani, pani Ania załóżmy, i mówi, że chciałaby kupić tą grzechotkę. No to spoko. Ja pika ją sprzedaję i wszystko fajnie. Ale załóżmy, że była to ostatnia sztuka i w sklepie internetowym też jest ostatnia sztuka, więc muszę wejść do sklepu internetowego i stamtąd ją ściągnąć. Co by jednak było, gdyby najpierw to zeszło ze sklepu internetowego, bo ktoś wyrzucił do, do koszyka i zamówił, a pani Ania by już wyszła z torbą ze sklepu, no byłby kłopot. Także to są, wiecie, takie drobne rzeczy, które jednak, no... Ale tak pomyślałam, że chcę mieć to tutaj nagrane, bo wszystkie ważne etapy mojej pracy i tak naprawdę mojego życia są tutaj na YouTubie. Yy, to już nie jest taka popularność, żeby sobie każdy tutaj wchodził, więc mogę Wam o tym wszystkim opowiadać, yy, bo zostało tylko grono moich najbliższych tutaj koleżanek internetowych. No i w sumie chodźcie, ja Wam mogę pokazać, jak to wszystko tu wygląda z tej strony. Yy, Chociaż pokazywałam Wam, myślę, to też jak to tu wygląda. Tutaj mieliśmy tą strefę pakowania, gdzie mamy właśnie tyły tych wszystkich półek. Mm, tutaj, tylko niech, o, niech się to przyzwyczai. Tu jest wszystko pakowane w pudła. Tutaj mamy metalowe szafki, jedne, drugie yy, i to wszystko też będzie wywożone. Tutaj ma być kuchnia, kuchnia do tej restauracji i tutaj były po prostu też moje kartony. Następnie przechodzimy dalej, to też jest już wszystko w tych pudłach popakowane. Yy, są no, różne rzeczy, różne gabaryty, kalosze, yy, jakieś inne większe tekstylia, takie rzeczy. Tutaj się wchodzi też do tego magazynku. A na górę jak się idzie, to jest akurat ta brzydsza klatka schodowa, ona nie jest taka zrobiona. Na dół się idzie do piwnic, to tam zawsze dorzucałam ten pelet i ekogroszek, który Wam pokazywałam często na Instastory, że takie jest behind the scenes, jeżeli chodzi o y, właściciela firmy. No i na górę można iść jeszcze na jedno piętro, ale one wyglądają tak samo, że tutaj są pokoje z łazienkami. Tutaj jest akurat taka ogromna przestrzeń. Ja to kiedyś pokazywałam też na Instagramie, ale w sumie, bo tutaj mój teściu świętej pamięci chciał właśnie mieć taki swój apartament z widokiem właśnie na drugą część. Eee, no i wszędzie, i to jest tylko jeden taki duży, a wszędzie są właśnie pokoje z łazienkami. Na dole w piwnicach są kotłownie, są magazynki. Ja sobie tutaj zwoziłam wszystkie rzeczy andrzejkowe, tak do środkowego pokoju, w sumie nie wiem czemu. Dlatego teraz na Vinted wszystko sprzedaję, hmm, bo nie mam miejsca w mieszkaniu. No. No i tutaj się prawie dochodzi do końca. Na samej górze mm, jest taka sama sytuacja, jest też taki korytarz, są też takie pokoje, wszystko. Znaczy pokażę Wam w sumie, jak to wygląda, bo tutaj jest taka przestrzeń łazienkowa, a tu jest taki całkiem, całkiem powiem Wam, duży pokój. Jak na pokój hotelowy, to naprawdę bardzo duży. Można to przerobić na biura, na, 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 na co komu się tam uwidzi. No, a my po prostu mając swoje firmy, każdy mając swoje zajęcie, nie bardzo mogliśmy finansowo to udźwignąć, ale także trochę nie było czasu, wiecie, do tego wszystkiego, bo jednak, kurczę, rozwijając swoją firmę i zajmując się swoimi rzeczami, jeszcze mieć tak jakby dodatkową podfirmę i to takie coś dźwignąć, no to jest coś ogromnego, więc od kawałka czasu ten budynek był yy, na sprzedaż. No i co prawda było tutaj bardzo wielu zainteresowanych, no ale ostatecznie dopiero, przepraszam, że tak światło tutaj zmienia, ale no i ale ostatecznie dopiero teraz taki sensowny kupiec z sensownym pomysłem się znalazł, więc no tak pomyślałam, że Wam powiem, że takie tutaj będą zmiany, ale z tego, co zauważyłam, zresztą no widzicie, i jest mi troszeczkę smuteczek, no bo ja kocham tą przestrzeń, spójrzcie. Ta przestrzeń, ona jest jasna. Ona ma tutaj mnóstwo światła, ona ma tutaj mnóstwo miejsca i to jest mm, wymarzona przestrzeń. Gdybym ja tą przestrzeń miała w Kielcach, a, a, matko i córko, no ale nie mam, e, więc po prostu trzeba sobie radzić inaczej, ale słuchajcie, mm, wszystkie zmiany, jakie dokonywały się i to, co widziałyście tutaj na, na YouTubie od wielu lat, no to zawsze były zmianami na lepsze, to były, to były takie kroki do przodu, to nigdy nie było cofanie się, ja też zresztą tak nie uważam nigdy w życiu, to była możliwość, możliwość wykorzystania tego miejsca i potencjału i to, że mogłam no fantastyczne przygody tutaj poznać, mnóstwo osób tutaj pracowało i to było naprawdę no genialną rzeczą, także Mm, zawsze wszystko uważam, że jest na plus i że trzeba wyciągać z tego no takie same pozytywy.
Yy, więc, więc tak, dlatego teraz są wyprzedaże na Babysimie, żebym ja się mogła z tym towarem wszystkim poprzenosić, ładnie pomieścić, a na Vinted też, no bo to z góry wszystko muszę po, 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 poogarniać. Mm. No i dziękuję, że znowu mogłam się z Wami podzielić takim dość fajnym, ważnym tematem. Mam nadzieję, że będziecie za mnie trzymać kciuki i wiedzcie, że zawsze wszystkie zakupy, jakie robicie w Babysimie, to są właśnie ym, ku temu, że The Babyssima się rozwija. Bo same wiecie, że ja nie robię czegoś takiego, że kupuję sobie drogie torebki i w ogóle nie wiadomo co, tylko ja kocham tą pracę i kocham to miejsce i Jezu, robimy tylko co możemy, żeby wszyscy tutaj się czuli u nas dobrze, żeby znalazło się w Babysimie wszystko, co jest po prostu tylko potrzebne dla mam, dla tatków, dla dzieci. No i to jest fajne, bo to jest fajna przygoda, to jest fajne zajęcie, niekiedy trudne, no bo jeżeli tak się spojrzy na te kulisy tego wszystkiego, ale naprawdę to jest cudowne, także po raz ostatni żegnam Was z tego miejsca i do zobaczenia niedługo. Pa! W sumie to jeszcze tak po dzisiejszym dniu pracy pokażę Wam, jak to wygląda. Mam już załadowane całe dwa samochody osobowe rzeczy. E, tutaj czekają na następny dzień. Mm, zobaczcie, jak bardzo się przerzedziło. Tam dzisiaj stały dwie szafki, e, a tutaj już z wielu, wielu półek zniknął towar. <laughs> Także myślę, że jeszcze ze dwa, trzy kursy trochę wyprzedaży tekstyliów i naprawdę dużych gabarytów i można się fajnie przenosić.